Siema, to ja SquareX, a to już szósty odcinek serii SkyWars ze SquareXem. I tak, sorry, że nie było tak dużo filmów, raczej długo, bo byłem na majówce, potem się uczyłem do testów i nie miałem na to wszystko czasu. A na majówce po prostu nawet jeżeli bym wziął laptopa, chociaż tego nie zrobiłem, to nie miałem tam w ogóle internetu, więc bym nic nie wstawił na YouTube'a. No więc wybaczcie mi tą przerwę. Ale teraz właśnie wstawię wam ten filmik, żebyście mogli to oglądać. No, ja już nie będę pewnie gadał, tylko przechodzę na arenkę. Dobra, teraz gramy na mapie Western 2. I tak, przed tym odcinkiem nagrałem jeszcze dwa inne, ale strasznie wtedy failowałem, bo w ogóle tam z cięciami, z chrzaniem, no ale nieważne. Teraz tego wam nie pokażę, bo aktualnie nie jestem na serwerze z rankedami, ale właśnie, jeżeli chodzi o rankedy, dodali na wertezie tutaj tryb Skywarsa, znaczy to było już Skywarsy, ale ulepszyli je, bo dodali teraz rangi. I nawet jak tutaj napiszę coś na czacie, to przed moim nickiem wtedy jest Silver 5, bo ja już sobie nabiłem tą rangę. No, i to tyle. Nadal mam za głośno dźwięki z gry, muszę się jeszcze bardziej wyciszyć. Mnie nie będzie słychać. Tak na dwa wystarczy. Bo inaczej to jest strasznie głośno. Dobra, mam kamizelkę epoki. Tutaj jakieś fajne itemy. Tam odrzut może być. Tam gościu chciał ze mną sojusz. W sumie tam nawet się zgodziłem. Ale pewnie niespecjalnie tak będę tam na sojuszu, bo tak wolę tutaj samemu raczej grać. Dobra. Tutaj ktoś jest? Chyba jeszcze nikt nie przyszedł na środek, ale nawet jeżeli, to ja tutaj próbuję tego, o. Zaklepię go. Dobra. Dobra, niestety dedłem. Tego gracza się nie spodziewałem, myślałem, że spadnie z tego Blaze'a. Niestety wleciał. No. Pierwsza arena niestety przegrana, ale jeszcze są co najmniej 3 lub 4. No więc widzimy się już na kolejnej arenie. Dobra, teraz gram na arenie Rudy 1. I też jak możecie zobaczyć po ilości mojego XP po prostu zbieram na jedną rzecz. A konkretniej to nie wiem, w sumie nawet nie umiem się zdecydować po prostu, więc proszę was, żebyście mi pomogli się zdecydować. Wcześniej was pytałem w odcinkach, czy wybrać nietoperza, czy flasza. Teraz już nie nietoperza, czy wampira, nie wiem jak to tam się nazywa ta klasa.
Chciałbym kupić smoka, nie wiem, co o tym sądzicie. Piszcie, czy według was to jest dobra myśl, ale widziałem raz, jak ktoś grał smokiem i to całkiem dobra klasa jest. A, i jeszcze kiedyś nagrywałem też jeden filmik, czy jakoś tak. Był na takich Skywarsach URF, jak mówiłem, prawda? I te Skywarsy URF zostały usunięte, bo to był ponoć jakiś event, nie wiedziałem nawet o tym. No ale okazało się, że był to event. A event wiecznie nie trwa, no i niestety to była Kilaura i antyknok, bo miałem mecz z knokiem trójką. No będzie zbanowany, bo ma nawet dowód, więc będą mogli zobaczyć administratorzy. No i niestety tak się czasami dzieje, że są cheaterzy. Tego się nie uniknie i to nawet wy możecie potwierdzić, że to był cheater, więc teraz nie zlamiłem. No, ale ja już idę na kolejną arenę, bo w sumie ten gościu mnie trochę denerwował. No. Dobra, teraz gramy na mapie Mechanizm. Też jakby co, to jest serwer 10. Dla administracji to pokazuję, jeżeli mieliby zbanować tamtego człowieka, który mnie zabił na cheatach, co by było widać. Jak ktoś uważa, że to nie cheaty, to piszcie w komentarzach, ale jak dla mnie to były stuprocentowe cheaty, bo nie knokało go i był troszkę za szybko jak na moje oko. A troszkę znam się na biciu już w Minecrafcie, bo nie gram w niego od 5 dni, więc no, umiem się domyślić, kto ma cheaty, a kto nie. I niestety ten pan nie był czysty, tylko miał cheaty. Więc to było bardzo niefajne z jego strony, że włączył te cheaty. Ale administracja tutaj na szczęście banuje, więc dobra, pierwszy kill. O Boże. Nie, to ja wolę kill. Dobra, szczęście jest takie, że mam jeszcze rakietę w ostateczności zawsze. Czy on tutaj coś zostawił? No nie, trzy killem, bo są lepsze. Tak, jeszcze nazwy w ogóle tutaj są takie głupie. Cheater znów! No przecież to jest niesprawiedliwe, no ile ich tu jeszcze będzie? Ewidentny antyknok, przecież go knokałem. Orzech 1, dobra, no będziesz też zbanowany. Coś dzisiaj dużo cheaterów gra na tym serwerze, nie wiem, ale chyba sami widzieliście, że to był antyknok. No, jak dla mnie to było po prostu stuprocentowy antyknok. Uderzyłem go, zanim była pusta przestrzeń, nawet nie zbagował się na płotku. No więc no, troszkę to nie fajnie, że aż tyle cheaterów jest. Trzeba troszkę będzie tą administrację tutaj poinformować o takich osobach. Może się im dostanie bana. No. Ja już nie będę o takich rzeczach długo gadał, tylko po prostu przechodzę do kolejnej arenki. Dobra, mam nadzieję, że chociaż na tej mapie nie będzie cheatera. A jeżeli będzie, to po prostu już ten filmik idzie na YouTube'a i administracja sobie już zobaczy, co to. Znaczy i tak będzie na YouTubie, więc administracja i tak zobaczy, jakie tutaj osoby grają u nich na serwerze.
No bo to jest po prostu niefajne grać cheaterami. Pewnie sami kiedyś z nimi graliście. No chyba, że sami mieliście kiedyś cheaty. To jeszcze gorzej, ale no. Po prostu administracja banuje na tym serwerze, a ja też nie cheatuję tutaj, bo po prostu po to. Miałbym dostać bana za głupoty. Bo to można, takie cheaty można nazwać jedynie głupotami. Bo po prostu, po co cheatować? Dobra, to jest jakiś epic.pl. No, ciekawe, czy jest czysty. Byłoby fajnie. Aha, widzę, że tutaj już ktoś próbuje ze śnieżek coś działać. No. Dobra, go przyciągnąłem. Bo go nawet zabiłem chyba. Tak, zabiłem go. No to pierwszy kill. Myślę, że chociaż tą arenę uda mi się wygrać. To była lawa, a nie blaster. O ty! Gościu. Nie ma sojuszy! Nagranie jest! Gościu, na nagraniu nie będę z tobą sojuszu brał. Kiedy indziej możesz sobie brać ze mną sojusz, ale na razie sio. Co? To był typek? Co? Skąd mnie? Kto mnie zabił? Hubert. Muszę to zobaczyć. To była Arena Mars, tak? Tam mi coś nie pasuje, go tam nie było. Dołącz do tej areny. To nawet spektatować nie można już. Wygrał to czy co? Aha, wygrał, no. Dobra, tam było we dwóch. Dobra, tego się nie spodziewałem, naprawdę. No. Naprawdę się tego nie spodziewałem, że tam... Nawet nie zauważyłem tego typa. Ale... Myślę, że to się już nie powtórzy. No, ale i tak szło mi lepiej niż wcześniej, ale to przez tych cheaterów. No i nie będę przedłużał, bo tak za dużo gadam teraz w tych przerwach. Po prostu widzimy się na kolejnej arenie. Dobra, może wreszcie mi się poszczęści, bo to już po prostu jest słabe, że tak mi źle idzie. No, wreszcie jakieś dobre itemy, dobra. Jeżeli teraz nie wygram, to po prostu jestem słaby. I prawdopodobnie jestem słaby, bo tego pewnie nie wygram. Dobra, wzięliśmy diamentowe rzeczy jakieś. To tak, tak, no to lepsze. Tak, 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 dobra. Teraz to tu. I to tu. To tu, to tu. Tak, tak, tak. Dobra. Tam jest typek, tak? On jeszcze żyje. No już zaraz nie będzie żył.
No, to on miał chyba antyknoka z tego, co widziałem. Tak, to był raczej antyknok. Ale ty, panie. Dobra. On nie ogarnie, że ja mam rakietę. Zabili go? Tak, zabili. Zabili go, dobra. Ciekawe, jaki miał mieczyk. Tak ja bym sobie go wziął. Bo w sumie może miał nawet dobry. Z czego mnie bił? Z tego mnie miecza bił? Aha, dobra. Wcale nie był dobry miecz. Okej, gościu miał lagi. O nie, Mikle. Ja już z nim nie grałem. Mikle to nie jest fajnie. Dobra, ja z Mikle chcę sojusz. Ja sojusz, sojusz, sojusz. Panie! Nie, nie, nie. Żyję, żyję, żyję. Dobra. Ten Mikle mnie denerwuje. Raz jest sojusznikiem, raz wrogiem. Tak to już tutaj na Skywarsach jest. Same rakiety będę teraz na nich marnował. No, nie, czemu oni do mnie strzelają? Nie chcę umrzeć. No nie chcę umrzeć. A tu jest gościu! Tu jest gościu! A! Nie! Uciekamy, uciekamy. Słabe sety. Tak, żyję. Żyję! Ale on nie żyje! Dobra. Udało się. Nie, wyleciał tą rakietą, kurde. Ale może mi się coś tutaj uda, jestem na środku. Mam nadzieję, że... Nie! Idź, idź, panie! Idź! Idź, panie, idź! No, co ty tak z tej kości Flintstona bijesz? Idź stąd! Dobra, padł. Co on miał za miecz? Koniec rozumu. Dobra, to jest dobra taktyka tak na niego.
Dobra. Nie, Mikla jest groźny, szczególnie z takim setem. Zaraz mi padnie w ogóle tutaj, buty mi padną, więc tutaj muszę uważać. Nie! Proszę nie! Ja nie mam szans z ubijaczem z takimi rzeczami. Dobra. To będzie na tyle z tego odcinka. Już trochę trwa. No i tak, wreszcie chyba mi się udał ten odcinek. Tak, z dwoma strzałami w głowie się żegnam. Ja byłem SquareX, to był szósty odcinek z serii SkyWars z SquareXem. No i nara!